No. Y, ja wróciłem normalnie z egzaminu ósmoklasisty. I ja miałem potem ten... Y, W O S miałem y, potem, jeszcze po egzaminie. Potem ten, religię, y, ale ja nie chodzę, więc miałem ten, y, takie okienko jakby. Y, potem miałem, y, potem miałem informatykę, potem miałem matematykę i teraz idę do domu normalnie, y, że, bo już skończyłem lekcję. No. I ja nie wiem, no ja powiedziałem, że ja nie wiem jeszcze jaka, ile procent mam z tego egzaminu, bo to dopiero polski był. A, a potem jeszcze będzie matematyka i angielski. I co? No to ja mówię, nie? Że polski to mi poszedł, yy, bo ja był teraz polski dopiero i matematyki i angielskiego nie było. Jeszcze, dopiero potem będzie. Jutro i yy, yy, co nie? I pojutrze. I jak ten egzamin z polskiego mi poszedł, no to jeszcze nie, nie wiem ile punktów, czy procent, czy czego tam mam z polskiego. Yy, nie wiem ile ja mam procent z polskiego, ani punktów, ale tak patrząc na te pytania i na to jak ja odpowiadałem, no to no nie wiem, no nie poszło mi najlepiej. Tak średnio. Też nie najgorzej, ale tak tak źle. Tak, tak źle, ale nie najgorzej. O, mi poszło. I, a jak mi pójdzie z angielskiego i matematyki, to nie wiem, ale myślę, że pewnie pójdzie gorzej. Yy, no i potem jeszcze, yy, nie wiem, czy jutro będzie matematyka, czy angielski, ale no nie wiem, no. Chyba będzie, nie wiem co będzie, ale na pewno to będzie znacznie ciężej niż teraz było, bo polski jest, no nie wiem, no. Wysta- jak są opowiadania trzeba napisać, no to wystarczy lać wodę, a z matematyki angielskiego to już nie ma tak prosto. No. I nie wiem, czy oni, nie wiem, kiedy mi dadzą ten, y, odpowiedź, y, kiedy będę, ile mam procent z tych, tych, z egzaminu z polskiego, ale ja myślę, że y, dadzą mi, że powiedzą nam, ile mamy procent z egzaminów, jak zdamy. Jak, no w sensie, że jak już zdamy te wszystkie trzy egzaminy, to pewnie wtedy nam dadzą już y, odpowiedzi, ile procent zostało. Y, no.
Yy, ale pewnie też nie tak yy, od razu po tych wszystkich egzaminach, tylko tak po jakimś czasie pewnie dopiero. No tak, nie wiem. No, z dzień może po, po tych yy, egzaminach wszystkich mi dopiero dadzą informację, jak mi poszło z tego. Yy, z tych egzaminów. Ja, no ja już mówiłem, czy, jakich ja się wyników spodziewam, ale, ale ja myślę, że jak teraz na polski mi poszło dobrze, no to na angielski i na matematyce, no to mi gorzej pójdzie pewno. Co nie? Na pewno. Jak pójdzie gorzej, no bo no ja mówiłem, no jak jest polski i są takie pytania, jak y, wybierz postać z lektury i tam napisz y, opowiadanie o niej, czy coś takiego. No to ja wybrałem y, ten y, z Quo Vadis tego dziada Petroniusza y, i co? No i ja tam napisałem opowiadanie i mi się też yy, znaczy no z opowiadania to nie jest naj, naj... Z opowiadania to tak, no można lać wody, ale z z matemat... z tego, z, z jakiegoś opowiadania, nie? Albo z rozprawki, ale ja nie pisałem rozprawki. Ja tylko opowiadanie pisałem. No i mówię, że yy, jak jest jakieś takie, nie wiem, no pytania, że trzeba coś, otwarte zadanie z polskiego, no, albo muszę uzasadnić swoją odpowiedź, to wtedy mogę lać wody i mi poszło yy, dobrze. No a na angielskim in matmie to nie można, bo to po prostu wynik podajesz albo obliczenia i tyle. A na angielskim to nie wiem, co podajesz. Ale też nie można wybrać przez postaci z lektury na angielskim, bo to nie ten przedmiot. Dlatego angielski i matematyka na egzaminach są trudniejsze niż polski, no. Więc jak teraz mi poszło źle, no to potem mi pójdzie jeszcze gorzej. No i wtedy, bo to jest drugi próbny egzamin ósmoklasisty, a ja miałem jeszcze pierwszy egzamin ósmoklasisty. I I wtedy mi poszło jeszcze normalnie, nie wiem. No najpierw miałem polski, tak jak teraz. Potem miałem angielski. I na końcu miałem matmę. I tutaj też na początku mam polski, w tym drugim. Ale nie wiem, czy, to, czy jutro będzie matma, czy angielski. I tak samo nie wiem na tym takim już ostatnim egzaminie ósmoklasisty jak będzie. Czy będzie yy, też najpierw co będzie, co drugie, a co ostatnie. No i na tych ostatnich to nie pójdzie pewnie jeszcze gorzej.